Hej, hej, witajcie w ten mroźny sobotni poranek. Wybrałem się do lasu z nadzieją, że jeszcze jakieś oszronione podgrzybki uda mi się znaleźć. Mam nadzieję, że dopisze mi szczęście. Więc ja już wchodzę do lasu, a Was zapraszam do oglądania. Chodzę już długi czas po lesie, chłodnym lesie, bo naprawdę jest zimno i znalazłem ostatnich trzech muszkieterów w tym roku. Tu jest drugi i tu jest trzeci. Oczywiście są to stare już podgrzybki, ale sprawdzę, czy nadają się jeszcze do suszenia. Nic nowego już nie znalazłem. Jedynie oto takie podgrzybki. Tu jest największy. Wszystkie schowane w jeżynach. Zimowe podgrzybki. Duże są. Faktycznie są duże. Ale stare, tak. To już nie jest sezon na świeże grzyby. Przynajmniej u mnie w okolicach i w lesie. I zobaczcie na moje zbiory. Tak oto się przedstawiają. Oczywiście wezmę je do domu. Sprawdzę, czy są zdrowe. I zobaczymy, czy wrzucę je do suszarki. W tym momencie lądują w koszyku. Moje ostatnie w tym roku podgrzybki. Zobaczcie, jak one wyglądają. A jednak to nie były moje ostatnie, definitywnie, bo znalazłem takiego pięknego, świeżego. I to nie jednego w tym miejscu. Już miałem wychodzić z lasu, a tu proszę, jakie zaskoczenie. Bardzo ładny, dosyć świeży. Tu mamy kolejnego, schowanego w liściach.
Naprawdę jestem zaskoczony tym faktem. Zobaczcie, jaki piękny. I jeszcze jest trzeci. Największy. Też piękny. I znów jest ich trzech. Czyli będę miał już szóstkę. I nawet są zdrowe. Nie są w ogóle robaczywe. Prawdopodobnie. Ten jest ok. Ten, no ten niestety najmniejszy będzie do zostawienia. Niech sobie dalej rośnie. I trzeci zdrowy. Czyli mam piątkę. Jak będę tak dalej chodził i wolno wychodził z tego lasu, możliwe, że uda mi się jeszcze coś znaleźć. Zobaczymy. Jestem dobrej nadziei, że jeszcze coś znajdę. W końcu przebiło się słońce i zrobiło się całkiem przyjemnie. I przyjemnie zrobiło się też pod moimi stopami, bo znalazłem jeszcze jednego lekko już objedzonego podgrzybka, ale wygląda na zdrowego. I oto jest. Zdrowy. Jeszcze jeden, szósty podgrzybek. W drugiej połowie listopada. A tutaj lekko zmrożony grzybek. Naprawdę już oszroniony. Wiecie, jak on się nazywa? Jeśli tak, dajcie mi znać w komentarzach. A ja idę dalej z moim grzybowym koszem.
Moje grzybobranie właśnie dobiegło końca i wychodzę z lasu z tą szóstką jesiennych, listopadowych podgrzybków. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Nie było dużo grzybów i nie miałem co pokazywać, ale mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, a ja wracam do domu na ciepłą kawkę, bo naprawdę w lesie jest 1 stopień i naprawdę jest chłodno. Także trzymajcie się cieplutko. Cześć, do zobaczenia.